Dobra, moi kochani, teraz już oficjalnie mogę się z wami przywitać. No i jak zauważyliście, dzisiaj filmik dotyczy mojej wieczornej rutyny. Nie mówię, że tak jest oczywiście codziennie, że codziennie 1500 kremików, balsamików i tak dalej. Nie, tak nie jest. Tylko chciałabym wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda, co tam któryś dzień i tak dalej, żeby, no bo jeżeli też tego nie zrobię, to ten filmik będzie nudny. A chcę wam pokazać od takiej jednak najlepszej strony, jak to wygląda, ale fakt podkreślam, tak codziennie nie jest. Czekam teraz na mojego chłopaka, bo jeszcze nie skończył pracy, dopiero będzie ją kończył. Więc czekam na niego. Jeszcze zaraz zrobię, dokończę kolację, bo zrobiłam curry. No. No i co? No i zobaczcie na bieżąco, jak to wygląda. W ogóle, kochani, uwielbiam takie wieczorki. Jest ciepło jak nie wiem, zobaczcie. Jestem w krótkich spodenkach. Jest cieplutko jak nie wiem, jest pięknie. A jeszcze tutaj mamy takie miejsce sobie do siedzonka, tylko że troszkę zawalone jeszcze rzeczami po moich roślinkach. No a zobaczcie, no przepięknie. Wydaje mi się, że taki naprawdę mega fajny klimacik jest teraz. No, ja sobie póki co oglądam jeszcze jakieś głupoty na telewizorze. No, ale zobaczcie.
Jednak mieszkanie na tym ostatnim piętrze, mimo że to jest tylko czwarte, to jednak coś. No jest przepięknie. A jeszcze jest mega, mega cieplutko, więc dodatkowy plus. Moi drodzy, jest już północ, a no ja czekam na Gabrysia, będzie za jakieś pół godzinki, więc git. Zaraz lecę grzać i robić jeszcze jedzonko. I no i co? No i prawdopodobnie pójdę do komputerka obrabiać film. Dobrze, moi drodzy, jeszcze na chwilkę do Was wyszłam, żeby skończyć ten odcinek. Przed Wami jeszcze sobie umywam zęby, takie typowe rzeczy jeszcze przed spaniem. Zjedliśmy sobie kolację. No i co, ja lecę montować film. Jest godzina jakaś, nie wiem, pierwsza, dwie, coś takiego. No i co? No ja się dzisiaj z Wami żegnam. Ten filmik był dość krótki, ale mam nadzieję, że przez to nie był jakoś aż taki tragiczny. I co? Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmiku. Moi kochani, jest już nowy dzień, ale trudno. Chciałabym Wam krótko pokazać a propos tych roślinek, bo wzięłam coś o tym w zwiastunie, pokazałam, ale co konkretnie, no to nie wiadomo. Więc tak, zaczęłam sobie siać różne przyprawy, warzywka. O, i tutaj na przykładzie zobaczcie w ogóle, jak mi ładnie rzodkiewa rośnie. Tutaj zasadziłam już drugą. Tutaj mamy trawkę jadalną dla kotków i dla kota i królików. Tutaj mamy koperek, też pięknie nam rośnie. Pomidorki koktajlowe cudnie. Szczypiorek czosnkowy. Bardzo ładnie. Najgorsze jest to, <laughs> że zaraz będzie trzeba to wszystko przekładać do innych doniczek. No ale co? Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No, ale rzodkiewka, no jestem z niej taka dumna. Cudnie. A też to daję do tego filmu z wieczorną rutyną, ponieważ wieczorami również się zajmuję roślinkami. Patrzę, oglądam, jak tam sobie rosną, podlewam, no i tak ogólnie się nimi zajmuję. Teraz zapraszam Was na balkon. I co tu się dzieje? Tutaj wczoraj przesiałam już szpinak. No i mamy również tutaj miętkę. Tak Też pięknie nam rośnie. Tutaj mamy trzy poziomki, które normalnie, jak możecie tutaj zobaczyć, mają już owocki, więc super. Tutaj mamy bazylię, oregano i tutaj mamy bazylię, oregano i lawendę. Więc tak to wszystko pięknie wygląda. No, a tutaj mamy to nasze słynne miejsce do siedzenia.